Elo ludzie, tutaj ja Creeper i to będzie część czwarta. Udaję, że jestem noobem. A no tak, muszę zmienić szybko skina. Change skin. Defaulcik! Jest ludzie, udaję, że jestem noobem. Słuchajcie, to czwarta część tego. Bardzo wam się podobały o poprzednie części tego, więc zrobiłem tego czwartą w tej chwili. Tak. Mój ostatni filmik był polegany na zostawcie łapeczkę w górę i subika i to był w ogóle Roblox. Droga do 400 subów. I ogólnie mam nadzieję, że bardzo będzie <clears throat> bardzo wam się podobał ten film, bo wiecie, nie chcę mi się grać w Minecrafta. W sensie, nie, że nie chcę, tylko po prostu mam lepsze rzeczy do robienia. Trochę, na przykład, nie wiem, granie w Fortnite. Jeżeli zostawcie łapeczkę w górę i komentarz, jeżeli chcecie, żebym nagrał część o nie, za dużo grania w Fortnite'a, o nie. Słuchajcie, musiałem tylko coś szybko zrobić. Słuchajcie, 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 to jest bardzo źle. Musimy... No tak, zapomniałem, to jest ten nasz trik, co musimy zdejmować z broni i tak dalej. Zbroję. Dobra. Tu Boże. Albo nie, tu było dobrze. Jakie straciłem HP spadając stąd? To jest chyba jakiś żart. O nie, muszę się, słuchajcie, spieszyć, bo zaczynam tracić jedzenie, no i za chwilę umrę, bo się okaże, że naprawdę jestem noobem. A tego nie chcecie. Przecież w Minecrafcie jestem trochę... <gasps> Jest, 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 słuchajcie, jesteśmy w niebie w tej chwili. Więc wezmę sobie szybko tak. Tak zrobię. Dobra. Powinno być spoko na razie. Mamy bardzo dobrą zbroję. Jeżeli gościu nas natoczy... U, tam jest Bambik, się nie rusza. Idę na niego, idę na niego. Może być easy kill, easy kill, easy kill. A, musimy być na pierwszym miejscu, żeby dostać pierwsze miejsce. Najwięcej killi, to najwięcej... Dobra. Jednego mamy. Teamerzy! Słuchajcie, teamują oni. Więc to może być bardzo trudna gra. Okej. Muszę jednego gościa zdjąć, żeby było łatwiej drugiego zdjąć.
Ja mam trochę zlagowane. Jo, patrzcie, jakie lagi. Dobra. Które mam miejsce? O nie, mam drugie. Muszę dostać killa. O nie! Zapomniałem założyć broń. Nie, ten kill jest mój! Nie no, już go miałem, było tak łatwo. Dobra. No słuchajcie. Jest trochę jest problem, dlatego że muszę wam przyznać, nie jest za dużo ludzi w serwerze, no i jest. Okej, słuchajcie, okej, jedna osoba, okej, osoby wyszły, okej. Więc to może być bardzo zły serwer, więc jeżeli się nie, jeżeli ludzie dołączą, to może być nawet bardzo niefajnie. Tutaj poczekam. Rybki będą sobie łowić. Mam rybkę! Jej. Jej, no i co? Kto nie lubi rybek, jest złą osobą. Jestem noobem. Pewnie tak sobie myślę, jakim cudem ja mam rybkę w ręce. Pobiję go rybką. <laughs> Jezus. Jezus, mi się wydaje, że tam ci ludzie są większymi noobami ode mnie, ale okej. Słuchajcie, muszę dostać bardzo dobrą zbroję. Chodzi o to, że te jakoś rundy trwają tak szybko. Nie wiem, czy on w ogóle zrobił coś w tych całych jego opcjach. Bierz wszystko! Zabrał mi wszystko. Głupi. A ja teraz nie mam żadnej zbroi. Muszę uciekać. Dobra. Okej, co mam tutaj? Nic, co by mogło mi pomóc. Jo, co się dzieje? Jezus, schody. Dobra, muszę szybko zdobyć bardzo dużo rzeczy. Okej, mam dobrą siekierkę. Dobra, wyrzucę to. To położę o tu. I to o tu. A to tutaj tak. Słuchajcie, żeby było łatwiej. Tutaj idź. Okej, więc teraz wezmę jedzenie tu tak. I... Albo nie, czekajcie. O, nie wiem, pomieszałem. Okej. Okej, powinno być już dobrze.
O nie, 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 nie. Jest bardzo źle, nie mam w ogóle zbroi. O, wilku mowa, proszę, dziękuję. Bardzo dziękuję. Okej, dobra. Okej, dobra. Tyle może być bardzo, bardzo fajnie. O, dobra. Spodenki. Są spodenki. I mamy też upgrade dla naszego kasku. To dziękuję bardzo. Jaki to jest kill off. Ile robi 6+, plus, a to robi 6, 6+. Plus. Powiem wam szczerze, o wiele bardziej wolę kill offa od siekier, więc wezmę. Słuchajcie, tak co on tak ustawił ten czas? Już koniec prawie. No, musimy iść atakować. Już trochę lag jest w tym serwerze. Ała, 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 ała. Ha, nie dotknęło mnie. To jest chyba jakiś bug, ej, słuchajcie, coś się dzieje. Słuchajcie, tak strasznie zlagowany jestem. Dwóch jest ich! Jo, dwóch ich jest! Odejdźcie ode mnie, teamerzy! Jezu, teamerzy! Teamerzy to są. Słuchajcie, to są teamerzy. A, teraz słuchajcie, wychodzę. Ah, tylko trzy osoby były, więc pójdę poszukać kolejnego serwera. Udaję, że jestem noobem 4. O, a nie, tutaj też są trzy osoby. Musimy mieć jakiś duży serwer. Okej, wchodzimy, wchodzimy, wchodzimy. Nie będę nic ustawiać, bo okaże się wam zły serwer, no i po prostu będę musiał wszystko robić. O nie, jedna osoba. Tylko jeszcze oprócz mnie. Muszę znaleźć taki przynajmniej 6 osób. Minimum. O, wow, to chyba ta sama osoba. Nawet. Wiem, że to trochę smutne, bo ja muszę też czekać na tą pierwszą osobę, która się zgodzi na dołączenie albo coś takiego. Byłem kicked, no to super, no. Tak jak nie chciałem grać <laughs> na jego serwerze. Tylko cztery osoby by. Okej, dobra, dobra. Jest 1v1, jest 1v1. Dobra, spoko, jest spoko, jest spoko. Dobry serwer, dobry serwer. Nie mówcie, że oni teamują. Nie, ja. Dobra, to może być dobry serwer. To jest dobry serwer. Który wygra?
Jej, nawet nie wiedziałem, na kogo głosować. O, trochę laguje ten serwer, muszę przyznać. Okej. Dobra, słuchajcie. Pamiętajcie, udaję, że jestem noobem, więc nie mogę mieć mojego creeperka skina. Bardzo smutne. Słuchajcie, gdy chcecie mnie znaleźć na jakichś innych. Wow. Gdy chcecie mnie znaleźć na jakichś innych, to możecie mi followować na Twitterze, możecie mnie też znaleźć na Twitchu. I oczywiście subskrybujcie do mnie na tym. Jezus, czemu nie mogę znaleźć dobrej gry? Każdy chce wyjść. Pewnie gościu się poddał, no i chciał grać w Fortnite. Ech. O nie, nie, nie chcę tworzyć, nie chcę tworzyć, nie chcę tworzyć. Nie, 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 nie. Dobra. Dobra, dobra. Może znajdziemy jakiegoś. Może znajdziemy. U, ten serwer nawet nie jest zły. Zostały 45 sekund, 40 sekund teraz. Za jedną sekundę. Dobra. Teamują się! O mój Boże. Niech ktoś zdradzi. Niech ktoś zdradzi. Zdradźcie! Zdradźcie jakiegoś gościa. <laughs> O, gościu chce teama, a oni okropni są. Wow. Chill. On okropny jest. On wygrał. Co on robił? No słuchajcie, teraz możemy w końcu zrobić ten challenge. Jeżeli teraz wyjdzie, to słuchajcie, ten filmik nie będzie na YouTubie. Więc... U, książeczka. Więc, czekajcie, mogę coś... Nie, o nie, nie mogę jednak. Gdybym mógł wejść. Gdybym mógł wejść. Widzicie, kiedy jesteście tutaj, to nawet jest bardzo łatwo wyjść stąd. Patrzcie. Okej, nawet nie chciałem tego zrobić. Więc łatwo, bardzo łatwo jest wyjść. Patrzcie. Wystarczy, że robicie tak. Patrzcie, proszę. Otwarte. Teraz tak. Easy. Słuchajcie, to jest trik dla was. No to jest nawet bardzo łatwe. Słuchajcie, czekajcie. Wyjdę tędy sobie dołem.
O, ja jestem żółty. Ja jestem żółty. Nie, nie teamujcie, proszę was. Nie teamujcie, proszę was. Czemu oni teamują? Dobra, jestem jedynym Steve'em wtedy. Będę musiał ich wszystkich zgładzić. Wiecie, mi się wydaje, że ludzie, którzy się poddali z Fortnite'em, grają w Minecrafta. No to jest po prostu. What the... Utknąłem! Pomocy! Pomocy! <laughs> Yo, co się dzieje? O nie, pójdę sobie. Okej, jakoś mi się udało. Mimo że byłem utknięty w ziemi. Utknąłem w ziemi, dalej mi się udało. Okej. Udaję, że jestem noobem, pamiętajcie, pamiętajcie. Więc się schowam tutaj, schowam się. Jezus, ale oni są tryhardami, nie dadzą ludzie w ogóle nic zrobić. <gasps> Słyszę gościa. Okej. Słyszę gościa pode mną. Którego zestrzelić? Gdzie on jest? Oh my god. Tu jest, tu jest, tu jest. Idę do niego. O, mam mocną broń. Lepiej do mnie nie podchodź. Widziałeś, jaką mam zbroję? O nie, nie podchodź do mnie. Nie wiem, jaki to jest bambik, Jezus, to jest aż takie śmieszne. To jest pewnie jakiś dwulatek gra w tą grę. Nie, może trzylatek. A to jest po prostu śmieszne, oni no nie wiedzą, co oni robią, po prostu więc są teama. No słuchajcie. No słuchajcie, idę invisible. Zobaczymy, czy mnie znajdzie. Nie widać mnie. Giń. Ha, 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 mam, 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 mam. Dobra, dobra. Słuchajcie, teraz muszę zdobyć sobie szybko zbroję. Jezus, on jest chory, ten gościu. Nie odpuści. Ale lagi. Ja nie wiem, czy ja mam lagi, czy po prostu te serwery. Ja zwykle nie mam lagów. Okej, mam siekierkę, mam siekierkę, mam siekierkę. Okej. Okej, to jest speed, speed, speed. Wypiję speed. Słuchajcie, wszyscy. Nie mam prawie jedzenia, więc muszę szybko iść na akcję. Okej, słuchajcie.
Jezus. Jezus, a czemu oni są takimi bambikami? Wszyscy uciekają cały czas. Jezus, to jest taka trudna gra. Oni sobie po prostu teamują wszyscy. Wow. Wezmę broń, po prostu zacznę ich wszystkich atakować. A da zero udaje, że jestem noobem. No mam. Jeden. Okej, kolejny. No, a teraz to chce na mnie. No. Tak, tacy tryhardy z was? No to może ja na was pójdę. No. No chodź tu. No chodź, no chodź. Ten, który uciekał przed mną przed chwilą. No, to zapłacisz mi za to. Nie ja teraz to już nie jestem żaden nubek. Proszę cię. Nie bądź żałosna. Jesteś easy. I mean, ja mam Curse of Binding, to wiem, więc. Będę mieć dwa mieczyki. Jeden łuczek. Więc. No kto jeszcze na mnie? No chodź tu, Grzesiek. Jezus, jaka lama. No chodź. No mam. Nie! Nie! Ja, no to jest ten tryhard. No, dalej mam 5 killi. No mam 5 killi dalej. Dobra. Więc. O nie, teraz nie mam broni. Słuchajcie, byłem zbyt chciwy, byłem zbyt chciwy. Ha, i ona ma teraz całą zbroję. Bo nie mogę zdjąć tamtej. O nie, o nie, teraz to może być bardzo źle. Słuchajcie, gdyby dalej utrzymam 5 killi, to może uda mi się wygrać. Muszę się tylko chować. Dobra. Spróbuję się schować, o tutaj. O nie. Słuchajcie. Ja widzę ich, to znaczy, że oni mnie też widzą. O nie, o nie, o nie.
Słuchajcie, myślicie, że mnie zobaczą? O, nie, okej, dobra, zgubili mnie. Słuchajcie, mają dalej o wiele mniej killi ode mnie. Okej, więc to jest bardzo dobra. Ha, nie, ty, niemożliwe, że my mnie wyprzedzili, to jest niemożliwe. Musiałby wszystkich ostatnich zabić. Ha, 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 w końcu umrzesz, ha, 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 ha. O nie, czekaj, czekaj. Ma 3 kile. Kto wygra? 4, 3, 2. Ja, jest, Nubek wygrał. Nubek wygrał, ej. No i jak się czujecie? No, try hard mode włączony. Teraz nie macie szansy na życie. Miałem 0 rzeczy i wygrałem. Dobra. Wezmę sobie dobrą skrzyneczkę. O nie, dobra, mam bardzo słabe rzeczy. Okej, nie idzie po mnie. Okej, dobra, to jest dobrze, to jest dobrze, to jest bardzo dobrze. Bo ona ma o wiele lepsze rzeczy ode mnie. Ja mam tylko najlepsza moja rzecz to jest diamentowy kask. Nawet nie mam, mam łuk chyba. U, jest tutaj jedna osoba. Okej, uciekam. Nie, no zabierze mi killa! Jezus, jaki down! Czemu musi to robić? Goni mnie. On w ogóle nie ma serca. Zrobisz do niego sneak sneak, to on po prostu ciebie będzie gonił. To jest po prostu bambik. Easy kill. Dobra. Nubek mode activated. Chciałem tam tego killa dostać po prostu. Ale widzieliście, z panem tak dawno temu? I mi za tak długo zajęło, żeby zabrało mi ten serduszka. Patrzcie! Yo, ale to zlagowany serwer. Ja! Co to jest za serwer? Nie, to na pewno ja się tak nie laguję, bo ja nigdy nie mam lagów.
Okej. Hej, chodź tu, Grzesiek. You dead, you dead, you dead. Albo nie, ja jestem dead. Okej. Okej. <laughs> Yes! Yes! Karma. Karma powraca zawsze. Pamiętaj o tym. No co teraz? Jak się teraz czujesz? Jak nie możesz nic zrobić? Ty, ja umrę! No gdzie on jest? Jakim cudem on wygrał? Bambik jeden. Dobra, wychodzę stąd już. Dobra, słuchajcie, ludzie. To będzie już koniec tego filmika. Gdy wam się podobało. Gdy chcecie więcej, udaję, że jestem noobem takich, albo gdy chcecie taką na Fortnite, to słuchajcie, zostawcie łapeczkę w górę. I ogólnie napiszcie w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrał na Minecrafcie kolejną, czy na Call of Duty, czy na Fortnite. Dajcie znać w komentarzach. Tak. Więc to będzie koniec już. Tak, i ogólnie no, zostawcie łapeczkę w górę, bo pamiętajcie, montaż snajperek na Fortnite, więc pamiętajcie, jeżeli chcecie zobaczyć go, zostawcie łapeczkę w górę i subika, żebym wiedział, że bardzo chcecie. I ogólnie to była część czwarta, udaję, że jestem noobem i dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Nara.